Dar piąty, dar umiejętności. Przypowieść o ziarnie gorczycy. Wersy 31 i 32. Dar umiejętności. Inną przypowieść im przedłożył. Królestwo niebieskie podobne jest do ziarnka gorczycy, które ktoś wziął i posadził na swej roli. Jest ono najmniejsze ze wszystkich nasion, lecz gdy wyrośnie, jest większe od innych jarzyn i staje się drzewem. Także ptaki przylatują z powietrza i gnieżdżą się na jego gałęziach. Dar umiejętności. Otóż gorczyca jest najpierw bardzo mała. To jest takie małe nic. A gdy gorczyca obumrze, czyli przyjmie krzyż, jeśli zrozumie, że zło i dobro współistnieją, to stanie się dużo większa niż jest. Będzie dużym drzewem. Z małego nic, gdy obumrze, będzie wielkim drzewem. Otóż dar umiejętności to jest dar rozwijania naszych talentów. To jest rozwijanie naszej inteligencji. Rozwijanie wszelkich talentów, które mamy. I tak jak gorczyca, będziemy je rozwijać w dobrym kierunku i będzie to dar umiejętności, jeśli będzie moment, że te dary i talenty obumrą, czyli zjednoczą się z krzyżem. Nie będą dla naszych pomysłów, tylko dla pomysłów krzyża. Zrozumieją, że jest dobro i zło na świecie. Gorczyca, gdy staje się dużym drzewem, to jest i schronieniem, bo można się schronić i w cieniu, i w gałęziach. Jest pokarmem gorczyca. Dalej, gorczyca ma bardzo wartościowy lek w sobie, jest lekiem, jest ozdobą. Każdy z nas ma różne talenty. Tak jak gorczyca może pełnić różne funkcje. Tylko żeby ziarno, które obumrze, mogło się rozwijać, potrzebne jest światło.
Potrzebny jest Chrystus nieustannie. I jeśli świeci w naszym życiu prawdziwe światło, Chrystus, to ono wystarcza. Ale w naszym życiu mamy też inne światła. I tymi innymi naszymi światełkami jest przyjaźń, żona, dobry kapłan. Mamy dużo światełek w naszym życiu. I dobrze jest, jeżeli mamy różne światełka, ale jeśli mamy prawdziwe światło. Bo w momencie, jeżeli mamy prawdziwe światło i jakieś światełko zgaśnie, to nie panikujemy, bo cały czas jest jasno. Tymczasem chrześcijanie dzisiaj, my mamy problem, że nam po kolei wszystko gaśnie. I co chwilę telefonujemy na pogotowie. Co chwilę kryzys. Co chwilę nie widzę. Co chwilę gasną światełka. Rozstajemy się, gaśnie światełko i nie wiem, co zrobić. A gdzie jest to prawdziwe światło, które daje wzrost? Jezus. Jeśli jest światłem, to nic mi się nie może stać. Do daru umiejętności, do rozwijania naszych talentów cały czas potrzebujemy światła prawdziwego. I wówczas gorczyca dojrzewa i staje się dla jednych pokarmem, schronieniem, lekiem, ozdobą. I właśnie dar umiejętności, jak będziemy o ten dar prosić, to jest też dar, dzięki któremu odkrywamy nasze miejsce we wspólnocie. Kim ja mam być we wspólnocie? Lekarstwem? Ozdobą? Ozdoba to też piękne, bo gorczyca jest też ozdobą. Ale szukam konkretnego swojego miejsca we wspólnocie dzięki darowi umiejętności. Dar umiejętności służy do znalezienia swojego miejsca w Kościele, we wspólnocie, do rozwijania talentów, ponieważ każdy z nas ma inne talenty. Dzięki Bogu nie jesteśmy produkowani seryjnie, tylko każdy jest oryginalny i dzięki temu każdego z nas Chrystus może kochać inaczej, wyjątkowo, ale każdego najbardziej na świecie.
Jak będziemy się teraz modlili o ten dar umiejętności, to może bardziej do młodych ludzi. Skoro szukamy miejsca swojego w Kościele, to jest to również dar, dzięki któremu odkrywamy nasze powołanie. Bo pytam się, dzięki współpracy z tym darem, z darem umiejętności, jakie jest moje miejsce w Kościele. I nie musi to być miejsce w Kościele chwilowe, może to być miejsce w Kościele na całe życie. I to warto się też o to pytać. I teraz będziemy prosić o ten dar, żebyśmy wzrastali jak gorczyca, czyli obumarcie musi być, potem prawdziwe światło i owoce.
Poślij nam swego ducha.
Panie Jezu, prosimy Cię, poślij nam swojego ducha umiejętności, abyśmy wiedzieli, co mamy robić, jakie jest nasze miejsce w Kościele, jakie jest nasze miejsce we wspólnocie. Chcemy współpracować z darem, Twoim darem, darem umiejętności, żebyśmy nie byli zagubieni, żebyśmy odkrywali to, co mamy robić. Chcemy to robić w Duchu Świętym. Chcemy to robić współpracując z Tobą. Poślij nam swojego Ducha, daj nam dar umiejętności, abyśmy konkretnie wiedzieli, kim mamy być we wspólnocie, jak posługiwać. Daj, żebyśmy rozwijali swoje talenty. Chryste, dobrze wiemy, że nasze dary i naturalne wszystkie zdolności, talenty rozwijałyby się też bez Ciebie. My wiemy o tym, bo ludzie niewierzący też rozwijają swoje dary, zdolności. Ale chcemy Cię prosić o dar umiejętności po to, żebyśmy rozwijali nasze dary i talenty w Tobie. Chcemy, Jezu, rozwijać je właśnie przez obumarcie. Przez to, że ziarno wpadnie w ziemię i musi obumrzeć, musi przyjąć krzyż. Zrozumieć, że zło współistnieje z dobrem. Prosimy Cię, Chryste, żebyśmy rozwijali wszystko, co w nas włożyłeś, w Tobie, z Tobą, jak chrześcijanie. Prosimy Cię też, żeby to się rozwijało pod Twoim światłem. Spraw, Panie, żeby nam światła w życiu, światełka nie gasły, żebyśmy nie panikowali, że nam wszystko gaśnie. Chcemy, żebyś Ty był naszym światłem, jedynym oświetlającym nasze życie tak naprawdę. Chcemy Ciebie dostrzegać, chociaż Ciebie nie znamy. Dominuj, Jezu, w naszym życiu. Spraw, żeby nasze talenty się w Tobie rozwijały. Prosimy Cię o dar umiejętności. Poślij nam swego Ducha, Chryste, którego nie znamy.